Siemanko, moi drodzy, dzisiaj odpakujemy paczkę od widza. Dostałam paczkę od widza taką, proszę bardzo. Dziękuję bardzo. Oczywiście nazwa jej na Instagramie pojawi się tutaj, więc wpadajcie do niej. Dziękuję bardzo za pa... O proszę, proszę bardzo, uwaga, tutaj śmieci. Pierwsze, co mi tutaj wyjdzie pod rękę. Uuu, to są ciasteczka. Ale super ciasteczka. Kurczę. Tu jakiś w ogóle coś jest napisane. Ale dobrze, uwaga, czytamy. Ciasteczka dla Pakuś są z naturalnych składników, bez polewy i tak dalej. Są malinowe. Byś mogła je dać Pakuś na odcinku, tak? Proszę bardzo, uwaga, uwaga. Dajemy Pakuś. Kurczę, ja sobie tu się trzymam, sorry, że tak to w ogóle jest. Dałem ciasteczka dla Hakusi, on tam już odgania. Już się nie martw, Hakuś, damy ci ciasteczko. Uwaga, Hakuś! Hakumił, proszę, dla ciebie od fanki. Proszę. No, uwaga, czy zje? O, proszę. Ale zajada. Cześć za tą miotłę, ale musiałam tutaj przytrzymać te drzwi od blaszaka. Dobre? Zobaczcie, Hakuś się cieszy, bo to dam jeszcze, jeszcze jedno. <laughs> Zrób smaj za to. Zrób smaj. No ładnie. A, proszę, jak się cieszy. O, porwała mi. Czyli smaczki smakują. Hakuś, dziękuję. O, tu mamy jakiś rysunek. Hejka, mam nadzieję, że rysunek się podobał, Zuzia. Uwaga, uwaga. Ale jeszcze specjalnie tak złożony, żebym nie widziała. Hakuś, poczekaj. Rysunek, no. Rysunek dostałyśmy. Co ty na to? Uuu, wyleciało. A to wyleciało tutaj właśnie takie, zobaczcie, pięknie. Dziękuję bardzo. I uwaga, rysunek, który powiesimy w blaszaku. Jak chcecie wysyłać nam rysunki, to my bardzo chętnie powiesimy je tutaj w blaszaku. Uuu, ale pięknie. Zobaczcie to. Super. Nie wiem, czy to widać, jeszcze tak pokażę. To jest Hakuś, zobaczcie. Normalnie istna Hakuś. Jak na rysunku, tak teraz na żywo. Co nie, Ontario, zobacz, tutaj to jesteś ty, Akamanda. Podoba ci się? Tak, podoba jej się. Super, dziękujemy bardzo, piękny rysunek. Jeszcze. Zrobiłam też breloczek z, z pierwszą literą imienia Hakamady. O, proszę, zaraz wydobędziemy ten breloczek, uwaga. Uuu, przepiękny. Zobaczcie to.
A Kamada, jest. Super, dziękuję bardzo. Ej, Ontario. Przepiękny bryloczek. I tu mamy jeszcze taką minkę fajną. Ale super, nie wiem, z czego to jest zrobione, nie mam pojęcia. Ale dziękuję bardzo z takich... Nie, nie wiem, co to jest, ale dziękuję bardzo. Tutaj jeszcze widzę, jest długopis. Taki. Wildlife. A, to już wiem, wiem dlaczego. <laughs> Dzikie życie, tak? Hakuś, to dla ciebie jest. Proszę bardzo, ty jesteś dzika. Dla ciebie długopis. Nie wiem, czy go użyjesz. I to pewnie cukierki dla mnie. Dziękuję bardzo, naprawdę. Ja jestem, to jestem zachwycona, bardzo wam wdzięczna za to, że wysyłacie mi takie fanarty, naprawdę. Więc jak chcecie wysłać mi fanarta, to na dole w opisie jest mój e-mail. Napiszcie, że chcecie mi wysłać fanarta, ja wam y, podam dane do wysyłki, ok? Uh. Siemaneczko, moi drodzy, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Dzisiaj na początek się troszeczkę y, pobawimy z Hakusią. Zobaczcie, jaka już chętna. Jeszcze wam powiem na wstępie. Znaczy w sumie na wstępie widzieliście, odpakowałam paczkę od widza, a teraz po prostu będę nagrywać vlog. Zrób smile. Zobacz, pokaż, jak się cieszysz. Tak, tak się Pakuś cieszy. I no chwilkę tutaj sobie z nią pobiegam, sztuczki porobimy nasze i w ogóle. I jeszcze wam na wstępie powiem, to że ona ma uszy do tyłu nie znaczy, że jest zła. Kamada, proszę cię, jeden krok i tu kamerę zwalisz. <laughs> Ja mówię, że kamerę zwali, no patrz co za... Ona, ona już, ona już, o właśnie, jak koj tak wymusza sztuczki, jak widzicie jak teraz, no to po prostu nic nie robimy. I za jakiś czas się oduczy i będzie wiedział, że za nic to, to do niczego nie prowadzi, tak? Wymuszanie sztuczek, wymuszanie nagrody jedzenia w postaci marchewki. No teraz powinna ładnie czekać, aż ją o coś poproszę. No i jak ona ma uszy do tyłu, to znaczy, że jest skupiona na mnie w, w tejże sytuacji. Nie znaczy, że chce mnie kopnąć, ugryźć, więc jeśli zobaczycie jej uszy do tyłu, to będzie oznaczać, że mnie słucha. Po prostu, po prostu mnie słucha. Dobra, lecimy, Pakuś, chodź. Okej, okej. Eee, chciałam, żeby, chcę, żeby ona zadymowała jak najbardziej. O, to już jest wymuszenie. No i tutaj za nic, nic nie dostaję za to, bo widzieliście, to już wymuszenie jest. Eee, Ja sobie będę wam tłumaczyć, co robię. Nie wiem, czy to tak was, was będzie interesować. Ale może kilku osobom się przyda i zobaczycie, że to nie jest łatwizna, bo ja wycinam najlepsze momenty na filmikach. A teraz będziecie mogli zobaczyć bez wycinania po prostu, jak z nią pracuję. I możecie też wyciągnąć wnioski. Ja też nie robię wszystkiego idealnie. Czasami robię rzeczy takie po prostu z intuicji, że tak mi się wydaje. Spróbujemy stęp hiszpański, ale na początek poproszę, żeby się troszkę cofnęła. Zwróć uwagę, dziękuję. Cofnij się. Tak jest, cofnij się, super. Widzicie, pięknie. Ja po prostu ją kocham za to. Uwaga, zrobimy stęp hiszpański, ok? Skup się na mnie, ok. Tak. Tak? No i chodź. Tak. No, no. Super. No chodź. Tak. A jeszcze nie wiesz, o co chodzi, co? Tak. Świetnie. Widzicie, jak zwykle yy, ja wam pokazuję przy... O, o, i znowu jest wymuszenie. I co w takiej sytuacji robię? No po prostu stoję. Nie wiem, czy to widać. Po prostu się przemieszczę w tym momencie. Można też konia odgonić, no ale bez sensu. O, o, o. Tu już się wtargnęła na moją przestrzeń, przepraszam. Tu już się wtargnęła na moją przestrzeń. W ogóle Ontario! Ssst! Zostaw te wiadro. Super. Nie chcę. Okej. Ona wie, wie, ma tą sztuczkę opanowaną. To jest taka ładna. O, o, mogę też w takiej sytuacji takie coś zrobić. <coughs> Mówię, jak, jak mówię, to nie jest idealnie. Ona nauczyła się obrotu i teraz po prostu wykorzystuje ten obrót. E, jak każdą inną sztuczkę kiedyś mi wykorzystywała, ja po prostu to olewałam, jak robiła to z własnej woli, a nie, nie gdy o nią poproszę. No i się oduczyła. Tak to wygląda. Tak? A. Widzicie? Musicie najpierw zwrócić uwagę konia na siebie. Widzicie, ona teraz śpi, niby słucha Ontario, nie wiadomo co robi. I teraz spróbujemy obrót, moi drodzy. O, już zaczęła, już zaczęła. Już zaczęła, widzicie, ja muszę się przemieścić, żeby ona miała miejsce tam y, się obrócić, bo jeszcze tego nie umie idealnie. Uwaga, jeszcze raz. No. O, jak widzicie, nie umie tego idealnie. O. Myli się jej to z cofaniem. O. Teraz było lepiej, więc nagrodzimy za to. Czy mamy jeszcze marchewki? Spróbujemy teraz ukłon. Dobra. Zrób ukłon. No. Dawaj, dawaj. No.
Jeszcze do końca sama nie umie, aczkolwiek o, to jest dla niej pozycja trochę bardzo rozciągająca. E, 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 e. E. O. Można też w taki sposób. To sobie teraz pokazałam i nie wchodź na mnie, co ty robisz. Także ja mówię, ja cały czas z nią rozmawiam w tym momencie. Nawet jak tego nie widać, ale ja z nią rozmawiam ciągle. Jak ktoś się zna na behawioru koni, na mowie ciała, to będzie wiedział, o co mi chodzi. Ty, co ty tam? A, już coś idzie. Zobacz, zobaczcie, jaka spięta. Tutaj trochę lód, więc może się ślizgać. Ale widzicie, ja jej daję wolną rękę, żeby szła i się patrzyła po prostu pod nogi. Okej. Przywołanie jak najbardziej. Ontario zaraz mi wiatr zeżre. On tak. O, jak widzicie, ktoś idzie. Już dezorientacja. Tak. O. Widzicie tą dezorientację? O, i skupienie. O, coś tam. Znowu na mnie skupienie, okej. To jest fajny, fajny przykład. O. Tu jestem. Tak. Jednak zdezorientowana. Tak. Siup. Okej. Super. No nie, to już nie ma mój sygnał. Pokaż, że ładnie stoisz. Cierpliwość też warto ćwiczyć, zobaczcie, o. Ja ją nauczyłam odsuwać głowę, gdy stoję i nic od niej nie chcę. I uczę jej w ten sposób cierpliwości. Wiadomo, że teraz jest czymś innym zainteresowana, też słucha, ale jedno ucho ma w moją stronę, widzicie? Teraz wiatr wieje, super! Eee, nie. Okej. O, troszkę pochwała, bo to było ćwiczenie. Zrobisz mi ten step hiszpański, czy nie, co?
Tak. Co? Tak? Good. Czyli jak widać, yy, tak, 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 ja wiem, ja wiem. Super. Yy, po prostu Akuś się nauczyła parkować. O, o, parkujemy, bip, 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 super. Jak autko. Ale to jest fajne, ona tak robi przez to, że ja ją nauczyłam, yy, jak jestem na podwyższeniu, to ją nauczyłam, żeby zad przysuwała do mnie i teraz widzicie, to wykorzystuję. Spokojnie, wszystko jest do opanowania. No i widzicie, ja sobie tak czekam i czekam, aż się rozluźni. Spokojnie. Na spokojnie wszystko. Jest spokój i nagle energia. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Jest spokój w tym momencie, widzicie, jest rozluźniona, czeka na mój sygnał. I uwaga, i energię. Tak? Okej. Widzicie? I energia. Więc u niej da się, da się to i to połączyć. I teraz czekamy. O, teraz znowu wymuszenie. Okej. Nic nie uzyskała z tego powodu. Więc czekamy teraz na spokój. Nie na skupienie, na spokój. Na spokój czekamy, koniec. Tak, szup, szup. Na spokój. Na. Tak. Okej, dziękuję. Zat, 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 zat. Dziękuję. Dziękuję serdecznie. Teraz czekamy na spokój znowu. Czekamy na spokój. Nie wiem, czy to widać w kamerze, jak ona odchyla głowę i czeka na mój sygnał, ale super. To jest pięknie. Idziesz? Też nie. Patrzcie, patrzcie to, patrzcie, co ona robi. Patrzcie, co ona robi. Ja jej nie kazałam tego, to jest wymuszenie. Widzicie, ona wszystkie teraz sztuczki wymusza, a ja tylko chcę, żeby za mną podążała. To już jej sprawa, jak ona podąża za mną. Zostaw kamerę. Okej, tu było ładnie, więc potem damy nagrodę. Moją myszką.
Dobrze. Też się ładnie nauczyła stać, bo kiedyś, kiedyś wam powiem szczerze, nie chciała. Nie chciała totalnie stać, gdy ją przytulałam, a teraz po prostu stoi jak grzeczny aniołek. Super, znowu nagroda. O. Chodzi mi o to, nie? Kiedyś, nie, nie chciała, po prostu się bała, że ja ją, nie wiem, zjem. Czy w ten desen coś. No i tyle. No i tyle z naszych tutaj ćwiczeń. Z komentarzem. Teraz już, teraz już bardziej rozluźniona jest, super. Jak ziewnie, to już w ogóle będzie najlepiej, nie? Ontario dalej tam walczy o przetrwanie, wam pokażę cicho, cicho. O. On w ogóle biedny, bezdomny, nie ma co jeść. Je marchewki. Znaczy marchewki. Okruszki marchewki, które zostały. Hakuś, nie przesuwaj widzom. Wiadro już wymle, wymemlał, wymiętolił, pogryzł Hakusi, które leży obok, te czarne. Więc no, to, to jest hucuł właśnie, stan umysłu. O, Hakuś teraz się rozluźnia. Zobaczcie na jej oko. Przepiękne. O, i już jest skupienie. Widzicie, widzicie? Od razu się wyraz oka z, y, zmienia. Teraz zaciekawiona. Nie. Znowu skupienie na mnie. Niesamowite. Ja po prostu ja kocham rozmawiać z końmi. Ja mogłabym zostać koniem, naprawdę. Ale za to wam pokażę, jak y, konie galopują na pastwisku. E, znaczy Hakuś, bo Ontario, nie wiem, Ontario ma własną wolę. Ja go do niczego nie będę zmuszać. Stasieniek leci. <laughs> Tylko ja nie nadążyłam za nią biegnąć. Uff. Pakuję sra. Super. No to to jest właśnie to, co chciałam wam pokazać. No to elo. <laughs> Nie no, żart. Teraz Hakuś przyjdzie do mnie z powrotem. Tak zobaczy, że idę. Wiedziałam. Uff. Co Hakuś? A jakby tu zrobić taki teledysk ładny na pastwisku? Jak robimy sztuczki, co? Jesteś za? No super. Jeszcze jak śnieg pada, nie? A tu jesteś brudna masakra. Słonko ma piękny widok. Daj. Daj Pakuś! Idzie, idzie. Poszła! Uuu. Lecimy! <laughs> Jak wryka.
Konie uwielbiają w śniegu zabawy, uwielbiają. Jeszcze ten śnieg jest taki super, że pokażę wam, ile tu śniegu jest. O! No to tak na oko, to powiedzcie mi, ile tego śniegu. Jak sięga mi mniej więcej dotąd. Odtąd dotąd. No trochę jest, nie? Biegną, biegną znowu. O ja pierdziu, jak się tarza, wiedziałam. O, jak słodko. O, jak słodko, no. O, jaki słodziak. O jać, wiedziałam, że się wytarza. Jak go nogami tylnymi. Super koń. Jak zwykle. No super! Wygodnie tam? Jasne. <laughs> Jaki... O, super, jakby miała... E, teraz już nie. Jakby miała taką maść jak przed chwilą, to by był git. Aha. A, pięknie. Pięknie kłusujecie. O, a nie. O, lecą! Patrzcie na Ontario, patrzcie. Ja pierdziu. One kochają, to kochają. To Ontario ma mieć badania za chwilkę. Weterynarz. To puścimy jej filmik. Wywaliła się, widzieliście to? Pakuś, nic ci nie jest? Ja pierdzielę. Jakiego drifta zaliczyła. Dobrze na śniegu, nie? Lecą! Patrz, patrz na Ontario. Nie mogę. Nie, one jakby się ścignęły, to by był sztos. A tam generalnie zobaczcie, jak patrzą, bo tam zjeżdżają na sankach. To już w ogóle się napaliły. Ja po prostu tylko podchodzę do nich. Uff. Ale to też, że konie czytają energię moją, bo jak ja do nich podchodzę z energią, i zaczynają biegnąć. A teraz wam pokażę, jak podejdę do nich bez energii, idę spokojnie. Zobaczycie, że zostaną.
Siśku! Hello! No super! One doskonale czują bicie serca mojego i innych zwierząt, czy też ludzi. I odczytują. Proszę. Widzicie? Więc jak ktoś mi powie, że się nie znam na koniach, to puśćcie filmik jeszcze raz, jak przewiduję przyszłość. Super koń. Super! I co, koniu, nalatałaś się? No. I Ontario, proszę bardzo. Ontario też. Co Antek? Nalatałeś się też? A teraz patrzą na tych ludzi tam. Idziemy? Chodźcie, bo tam weterynarz zaraz do ciebie przyjedzie, Ontario, no. A ty tak biegasz. No masakra. Zobaczcie, nawet teraz bez niczego Pakuś idzie za mną i z powrotem wracamy pod wiatr. To jest niesamowite uczucie. Jak ja jestem, to ona ma gdzieś Ontario. Oczywiście jak czuje się bezpieczna i zawsze za mną podąża. To jest piękne uczucie. No widzicie, ona ma teraz gdzieś Ontario. A ma wybór, zostać na pastwisku z nim lub iść za mną. Więc widzicie. Tak to działa. Ale oczywiście jak poczuję zagrożenie, to do Ontario ucieka, bo nie oszukujmy się, ja nie jestem koniem niestety. A no koń, koń do konia lgnie. Wiadomo. No. Także zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie mój kanał i widzimy się w kolejnym odcinku. Pozdro.